Witam serdecznie wszystkich oglądających w naszej kolejnej lekcji, w lekcji numer dwadzieścia sześć z zakresu tworzenia globalnego biznesu, edukacji, poszerzania swojej wiedzy i umiejętności, zarabiania pieniędzy oraz osiągania finansowej wolności. Ja nazywam się Tomasz Zając, jestem partnerem biznesowym Szkoły Walen, a temat dzisiejszej lekcji, który poruszę, dotyczyć będzie dwóch zasadniczych, kluczowych problemów, z jakimi spotykają się osoby działające w marketingu sieciowym, zwłaszcza na początku swojej ścieżki biznesowej. No zdarza się tak, że osoby, które dołączają do biznesu, mają wielkie ambicje, chcą zarabiać pieniądze, rozwijać się, poszerzać wiedzę, umiejętności, budować wielkie zespoły, tworzyć globalny, międzynarodowy biznes, osiągać finansową wolność, cieszyć się życiem, poszerzać swoje kompetencje, ale na początku natrafiają na dwa rodzaje problemów, które rzeczywiście mogą stanowić wielkie wyzwanie. Natomiast są na to sposoby, można z tymi problemami sobie poradzić, wszystko wymaga odpowiedniej praktyki, wszystko wymaga odpowiedniego wyćwiczenia. No i z biegiem czasu, jeżeli będziemy po prostu działać, jeżeli będziemy się chcieli rozwijać, jeżeli będziemy chcieli zdobywać wiedzę, no to wszystko będzie nam przychodziło łatwiej. Pierwszy kluczowy, fundamentalny problem wśród osób, które rozpoczęły swoją ścieżkę tutaj biznesową w marketingu sieciowym, ale dotyczy to również osób, które działają już od długiego czasu, to brak prospektów. Brak prospektów, a innymi słowy również brak pomysłu na to, jak znaleźć potencjalnych partnerów. No wiele osób na początku, które dołączają do tego biznesu, są bardzo entuzjastyczne, mają dużo energii, naprawdę pragną się rozwijać, naprawdę chcą zdobywać wiedzę, umiejętności, zarabiać pieniądze. Myślą, że posiadają ogromne tutaj rzesze znajomych, myślą, że rodzina dołączy do ich biznesu, znajomi, przyjaciele, a w dalszej perspektywie okazuje się, że ludzie nie są zainteresowani. Okazuje się, że ludzie ich ignorują, nie odpowiadają na wiadomości, odrzucają możliwość przystąpienia do biznesu i właściwie taki początkujący networker, początkująca osoba, która działa w marketingu sieciowym, bardzo szybko może się zniechęcić. Nagle opada ten entuzjazm, pojawia się słomiany zapał, już nie mamy planów dalekosiężnych, już nie chcemy budować tego biznesu przez najbliższe lata, tylko rezygnujemy po jednym tygodniu albo po miesiącu. Jest na to sposób. Jeżeli chcecie znaleźć konkretnych prospektów albo partnerów biznesowych, to możecie zastosować różnego rodzaju techniki. No jeżeli grono najbliższych, przyjaciół, znajomych, rodziny nie jest zainteresowane tym, żeby przystąpić do tego biznesu, Najprawdopodobniej trzeba będzie znaleźć tych ludzi na zewnątrz. Na zewnątrz naszego grona rodzinnego, grona przyjaciół, naszych najbliższych. I tutaj jest na to kilka sposobów. Po pierwsze, warto przeglądać grupy tematyczne chociażby na Facebooku czy innego rodzaju social mediach. Grupy tematyczne z zakresu właśnie chociażby edukacji, pod warunkiem, że działacie w biznesie takim, jakim jest chociażby Szkoła Walen, grupy tematyczne dotyczące marketingu sieciowego, biznesu online, zarabiania pieniędzy, inwestowania na giełdzie, nauki języków obcych, utraty wagi, kursów offshore, grupy tematyczne z zakresu osiągania finansowej wolności. No i w momencie, w którym będziecie przeglądali takie grupy tematyczne, możecie do takiej grupy dołączyć, zamieszczać swoje posty, zdjęcia, filmy, różnego rodzaju informacje. Dodatkowo możecie zostawiać komentarze, polubienia pod postami innych ludzi. Możecie również reagować w momencie, w którym ktoś zostawi wam polubienie albo komentarz, wynajdywać osoby, które znajdują się na takich grupach, przeglądać ich profile, zobaczyć, jakie mają doświadczenie, jakie mają umiejętności, w jakich działają firmach z zakresu marketingu sieciowego i w tym momencie, robiąc sobie listę takich potencjalnych partnerów, możemy wysyłać do nich wiadomości bezpośrednie. Oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że na sto osób, do których wyślemy wiadomość, dziewięćdziesiąt nam odmówi, dziesięć będzie nieco zainteresowanych, a na samym końcu zostanie jedna, która i tak nie będzie chciała dołączyć. Oczywiście jest to czarny scenariusz, a my tutaj nie piszemy czarnych scenariuszy, rzeczywistość nie jest taka zła, jak mogłoby się wydawać, bo w gruncie rzeczy ludzi, którzy chcą się czegoś nauczyć, ludzi, którzy chcą zarobić pieniądze, są miliony, o ile nie miliardy. Także pierwsze rozwiązanie to przeglądanie grup tematycznych, przeglądanie postów, zamieszczanie własnych zdjęć, filmów oraz właśnie informacji dotyczących naszego biznesu, odpowiadanie na komentarze, polubienia, zostawianie własnych komentarzy i wysyłanie wiadomości bezpośrednich do osób, które chcielibyśmy mieć potencjalnie w swoim zespole. Kolejne rozwiązanie to rozmawianie z osobami, które napotykamy na co dzień. No ja akurat znajduję się w tej chwili na terenie kampusu uniwersyteckiego na północy Tajlandii. Mamy tutaj wiele osób, które są wykładowcami, doktorami, profesorami. Mamy osoby, które pracują chociażby w departamencie języka angielskiego. No i codziennie spotykając tych ludzi, wymieniając doświadczenia, dzielę się również informacjami dotyczącymi mojego, czyli naszego biznesu. Zapraszam do rozmowy, pokazuję projekt, pokazuję plan marketingowy, mniej więcej nakreślam tutaj strategię, czym się zajmujemy, jaki jest potencjał zarobkowy i o ile większość osób, które związane są z edukacją, są wykładowcami czy nauczycielami, nie mają de facto nastawienia biznesowego, no to na pewno temat ich interesuje chociażby z naukowego punktu widzenia.
Więc możecie rozejrzeć się wśród grona właśnie swoich znajomych, współpracowników, można porozmawiać nawet z ludźmi będąc na zakupach, w parku, na spacerze, oddając się jakiejś wspaniałej wycieczce i właściwie za każdym razem mamy możliwość czy okazję, żeby z kimś porozmawiać. Jedziesz pociągu, autobusie, być może lecisz samolotem, spotykasz ludzi na targowisku, w shopping mallu, w parku, w jakimś centrum rozrywki. No ludzie wymieniają się doświadczeniami, poglądami, ideami. Zawsze można przedstawić swój biznes. Oczywiście nie musi to być godzinna prelekcja, jakiś wykład, ale można powiedzieć w kilku słowach, czym się zajmuję, jakie prowadzę działania, jaki to jest biznes, zaproponować rozmowę, jakieś spotkanie przy kawie, może wymienić się numerem telefonu, jakimś kontaktem i być może znajdziemy osoby, które są zainteresowane biznesem. Więc rozejrzyjcie się wokół, nie tylko wśród grona znajomych i rodziny, chociaż oczywiście te osoby też są potencjalnymi prospektami, ale moi drodzy, możecie szukać okazji gdziekolwiek byście się znajdywali. W szkole, na uczelni, w pracy, w sklepie, w kościele, na targowisku, właściwie w każdym miejscu. Jest jeszcze jedna taka ciekawa opcja, którą podsunął mi jeden z moich partnerów biznesowych. Ona jest strategią wyszukiwania partnerów biznesowych i potencjalnych osób, które chciałyby dołączyć do naszego biznesu za pomocą wysyłania C V. Możecie przeglądać wiele ofert pracy, możecie przeglądać wiele portali, które zajmują się właśnie szukaniem pracowników i na przykład wydrukować albo wysłać dwieście lub trzysta maili do potencjalnych pracodawców, do osób, które zajmują się biznesem, handlem międzynarodowym, edukacją. No i wśród swojego C V możecie zamieścić informacje właśnie na temat biznesu, którym się zajmujecie. Potencjalnie nawet nie musicie szukać pracy, ale osoby, które będą do Was oddzwaniać, osoby, które będą wysyłały Wam wiadomości, na pewno zaciekawią się i zainteresują projektem, którym się zajmujecie. No na ten przykład, jeżeli jesteście na przykład w szkole Walen i szukacie jakiejś możliwości zatrudnienia na etacie, możecie wysłać swoje C V do jakiejś międzynarodowej firmy i na przykład napisać: Szkoła Walen, pomagam ludziom osiągać finansową wolność. Być może taki potencjalny pracodawca się zainteresuje tematem, być może zapyta Was podczas rozmowy kwalifikacyjnej, czego dotyczy ten projekt, a nuż znajdziecie partnera. No sposobów jest bardzo wiele, jest ich tak wiele, jak wiele osób, które działa w marketingu sieciowym, ale jak mówię, jeżeli chcecie znaleźć partnerów, to możecie przeglądać grupy tematyczne, wysyłać wiadomości bezpośrednie, zostawiać komentarze, reagować na polubienia, nawet zastosować tutaj metodę wysyłania C V do potencjalnych pracodawców w firmach, chociażby narodowych. No i na samym końcu oczywiście warto rozmawiać z gronem swoich znajomych, rodziny, najbliższego otoczenia, współpracowników, osób na uczelni i w dowolnym miejscu, w którym byście się nie znajdowali. A teraz przechodzimy do drugiego problemu. Do problemu, który dotyczy wielu osób, które są na początku swojej ścieżki w marketingu sieciowym, ale również tych doświadczonych, zaprawionych w boju. Bo jest również wiele osób, które mają wiele lat doświadczenia, jakieś sukcesy, a pomimo tego wciąż borykają się z tego rodzaju problemem. A jest to lęk. Lęk i strach. Lęk i strach przed tym, co powiedzą inni, w jaki sposób nas ocenią. Lęk przed tym, czy dobrze zaprezentuję swój biznes, produkty czy usługi. Lęk przed wysyłaniem wiadomości prywatnych. Lęk przed występowaniem przed większym gronem odbiorców. Lęk przed prowadzeniem własnych webinarów. Lęk przed przeprowadzaniem rozmów bezpośrednich. No jest rzeczywiście wiele osób, które chciałyby zarabiać, chciałyby budować biznes, chciałyby rozwijać wielkie struktury, ale paraliżuje ich strach. Strach, lęk, jakieś nieuzasadnione kompleksy, jakieś kwestie związane z niekontrolowaniem własnych emocji. No i tutaj na samym początku warto zadać sobie samemu pytanie, skąd w ogóle ten lęk i strach się biorą? No być może na poziomie edukacji, gdzie uczęszczaliśmy chociażby do szkoły podstawowej albo szkoły średniej, natrafiliśmy na przykład na jakichś niedobrych nauczycieli, kogoś, kto nas gnębił, ciągle negatywnie oceniał, wyzywał od nieudaczników, wzywał również do tablicy, może nas wyśmiewali nasi rówieśnicy. No, z tego powodu również nabraliśmy wstydu przed występowaniem przed grupą większych odbiorców. No i mamy na tej podstawie problemy. Natomiast te kwestie są do rozwiązania. Można pracować nad swoimi emocjami, można zmienić swoje życie, można nauczyć się nowych umiejętności, można być liderem, można być osobą, która będzie z odwagą, z poczuciem humoru, z wielką pewnością siebie występować przed innymi. Te kwestie są naprawdę do wytrenowania. Więc jeżeli chodzi o strach i o lęk, to nie są one, można powiedzieć, czymś, z czym musimy borykać się do końca życia, dlatego że możemy nad tym pracować. Możemy nad tym pracować, a wśród tej wykonanej pracy najważniejsze jest właśnie przepracowanie własnych emocji. Zastanowienie się, skąd się biorą te lęki, skąd się biorą te emocje, jakie są tego przyczyny, co mogę z tym zrobić, w jaki sposób mogę rozwiązać tego rodzaju problemy, w jaki sposób mogę znaleźć rozwiązanie, u kogo mógłbym szukać pomocy, jakie materiały mógłbym na ten temat przeczytać lub z kim po prostu mógłbym porozmawiać. Kolejna sprawa, która może być bardzo pomocna, To po prostu usunięcie nadmiernego myślenia, tak zwanego overthinking. Nie zastanawiać się w ogóle, co inni pomyślą na mój temat. Nie zastanawiać się w ogóle, czy ktoś mnie wyśmieje, czy ktoś mnie skrytykuje, czy ktoś będzie mnie atakował. Dlatego chociażby, że większość ludzi tak naprawdę nie myśli o nas, a jeżeli o nas myślą, to w perspektywie możliwości, jakie mamy im do zaoferowania, przede wszystkim możliwości zarobienia pieniędzy. No oczywiście czasami natrafimy na ludzi negatywnych, czasami natrafimy na ludzi, którzy będą nas krytykowali bezpodstawnie, atakowali, wyśmiewali, szydzili, ale możecie mi uwierzyć, że większość ludzi jest naprawdę w porządku. Większość ludzi to są ludzie, którzy są szczerze zainteresowani biznesem. Większość ludzi to są ludzie, którzy naprawdę chcą zarobić pieniądze. I pośród setek tysięcy, a nawet milionów prospektów, z którymi będziemy rozmawiali, pomimo tego, że natrafimy na kogoś negatywnego, to tutaj można powiedzieć, że statystycznie ludzi, którzy są pozytywnie nastawieni, zainteresowani naszymi działaniami, ludźmi, którzy chcieliby dołączyć, jest po prostu więcej. Wyłącz overthinking, odsuń to nadmierne myślenie, nie skupiaj się na tym, co kto będzie na twój temat myślał, tylko po prostu skup się na twoim biznesie. Skup się na tym, co masz do zaoferowania, a jeżeli wierzysz, że masz dobre produkty i usługi, włącznie również tutaj z dobrym planem kompensacyjnym i prowizjami, to nie powinno być jakiegokolwiek problemu. Nie powinno być jakiegokolwiek problemu, dlatego że inni ludzie tak naprawdę nie są twoimi wrogami. Nie traktuj osób, z którymi rozmawiasz, do których wysyłasz wiadomości, z którymi chciałbyś przeprowadzić spotkanie chociażby online'owe, jako twoich wrogów. Nie traktuj ich jako wrogów, kogoś, kto będzie do ciebie nieżyczliwie nastawiony, dlatego że emocje się udzielają i można powiedzieć, że jest tutaj taka wymiana energii. No naprawdę można wyczuć, kiedy ktoś jest do nas negatywnie nastawiony, kiedy ktoś jest zestresowany, kiedy ktoś jest niekompetentny, kiedy ktoś po prostu widzi w nas osobę, która jest naszym wrogiem, a nie potencjalnym partnerem. Dlatego nie traktujmy ludzi jako wrogów, traktujmy ludzi jako potencjalnych partnerów, jako kogoś, z kim możemy nawiązać dobre relacje, jako kogoś, z kim możemy wymienić się doświadczeniami, wiedzą, jakimiś kompetencjami i jako kogoś, z kim możemy przede wszystkim budować, a nie burzyć. Jako kogoś, z kim możemy budować, a nie burzyć, dlatego że jak już wspominałem, złe emocje to złe relacje, dobre emocje to potencjalnie bardzo dobre relacje. Siłą rzeczy jako ludzie, jako istoty ludzkie jesteśmy w stanie wyczuwać dobrą i negatywną energię. Także pozytywne nastawienie do innych, przyjazne, z uśmiechem na twarzy, z życzliwością, z propozycją czegoś wartościowego i z daniem potencjalnej szansy na zrobienie wspólnego biznesu. Kolejne rozwiązanie to wiara w produkty i usługi, które oferujesz.
Wiara w produkty i usługi, które oferujesz, ale również w twój biznes. Jeżeli jesteś przekonany, że robisz coś uczciwego, że robisz coś wartościowego, że masz do zaoferowania ludziom wysokiej jakości produkty i usługi, no to nie powinieneś się niczego obawiać. Wierz w swój biznes, bądź przekonany, że chcesz to robić, przedstaw ludziom swoją ofertę, bądź osobą, która będzie pewna swego, no i w tym momencie ludzie również będą to wyczuwać. Będą widzieć w tobie osobę kompetentną, pewną siebie, osobę, która ma tak zwane self-confidence, osobę, która bardzo lubi ten biznes, której sprawia to przyjemność, która ma jakąś wizję, aspiracje, ambicje, która nie poddaje się przy pierwszej porażce i która po prostu głęboko wierzy w to, co robi, wierzy również w swoich partnerów biznesowych, w swoje produkty i usługi i w swoją firmę. Tutaj trzeba dodać, że nie powinieneś traktować swoich potencjalnych partnerów jako tylko i wyłącznie kogoś, komu chcesz coś sprzedać. Nie próbuj na siłę ludziom sprzedawać swoich produktów czy usług. Nie próbuj na siłę ludzi namawiać, żeby dołączyli do twojej struktury. Nie próbuj tutaj używać również, można powiedzieć, nadmiernych emocji. Dawaj ludziom raczej wartość, informacje, pokazuj swój produkt, swoje usługi, swoją firmę, dziel się wiedzą, bądź osobą, która będzie odpowiadała na pytania, bądź dyspozycyjny dla twoich potencjalnych partnerów i traktuj ich przede wszystkim właśnie po ludzku. Traktuj ich jako partnerów, jako osoby, którym chcesz dać jakąś wartość, jako osoby, z którymi chcesz nawiązać wspaniałe relacje, jako osoby, z którymi chcesz się po prostu podzielić wiedzą, dać im możliwość zarobienia pieniędzy, dać im w ogóle wizję, ogólny wgląd w twoją strukturę, biznes i produkty i równocześnie nie sprzedawaj im niczego na siłę. Nie traktuj ich tylko jedynie jako kogoś, kto ma od ciebie coś kupić i właściwie na tym ma się zakończyć wasza współpraca. Nie sprzedawaj, a informuj, edukuj, dawaj wartość, dziel się wiedzą, nawiązuj fajne relacje i na pewno będzie to bardzo pomocne. Kolejne rozwiązanie, które może tobie pomóc w przełamywaniu lęków, w przełamywaniu strachu, to po prostu bycie kompetentnym. Bądź kompetentny. Znaj swoje produkty, znaj swoje usługi, plan marketingowy, kompensacyjny, obsługę platformy. Bądź po prostu osobą, która ma szeroką wiedzę na temat tego, co robi.
I oczywiście nie musisz być perfekcyjny, bo nie mamy na świecie ludzi, którzy wiedzą wszystko. Każdy popełnia błędy. Musimy mieć również do tego dystans. Dystans do samych siebie, do innych ludzi, do rzeczywistości, poczucie humoru, ale musimy być kompetentni. I o ile nie musimy posiadać wszelkiej wiedzy, nie musimy wszystkiego wiedzieć, to przynajmniej powinniśmy mieć ugruntowaną, fundamentalną, kluczową wiedzę na temat naszego biznesu. Nie musimy mieć lat doświadczeń w marketingu sieciowym, nie musimy mieć ogromnych struktur, nie musimy posiadać wielu partnerów, nie musimy nawet mieć ogromnych sukcesów finansowych na początkowej ścieżce naszego rozwoju, co zresztą samo w sobie jest zrozumiałe, ale musimy być kompetentni. Jeżeli będziesz znał swoje produkty, jeżeli będziesz znał swoje usługi, jeżeli w sposób swobodny będziesz wiedział, jak obsługiwać swoją platformę, no to na pewno twoi potencjalni partnerzy to docenią. Będziesz wtedy osobą kompetentną, która potrafi odpowiadać na najtrudniejsze pytania, zawsze będziesz merytorycznie przygotowany do potencjalnej rozmowy i właściwie zbyt wiele rzeczy nie może cię zaskoczyć. Więc bądź po prostu osobą kompetentną. Niech twoi potencjalni partnerzy wiedzą, że się rozwijasz, że zdobywasz wiedzę, że czytasz różnego rodzaju ciekawe książki, że bierzesz udział w szkoleniach, webinarach, że ciągle poszerzasz swoje kompetencje, ale przede wszystkim jesteś osobą, która zna swój biznes. I tutaj dochodzimy do ostatniej wskazówki, która może być bardzo pomocna w budowaniu biznesu, jakim jest marketing sieciowy i która może być bardzo właśnie przydatna w przełamywaniu lęku, strachu, która może pomóc nam w nawiązywaniu relacji z innymi ludźmi, która może przełamać nasz lęk przed występowaniem przed grupą, która może pokonać nasze słabości, która po prostu będzie pomocna w tym, żeby budować naszą globalną strukturę, rozmawiać z innymi, wysyłać wiadomości prywatne, zapraszać ludzi na webinary, odpowiadać swobodnie na zadawane pytania czy na konstruktywną krytykę. Jest to mianowicie dystans do samego siebie. Musimy po prostu pracować nad poczuciem humoru. Musimy umieć śmiać się z samych siebie, z otaczającej nas rzeczywistości. Musimy również mieć dosyć swobodne podejście do popełnianych przez nas błędów. To oczywiście nie oznacza, że nie mamy zwracać uwagi na merytorykę. Musimy być kompetentni, musimy być profesjonalni, musimy się szkolić, natomiast możemy mieć dużą dozę dystansu. Nikt w cudzysłowie nas nie zje. Ludzie są tylko ludźmi, popełniają błędy, czasami są przejęzyczenia, czasami możemy popełnić błąd w prowadzeniu naszego webinaru czy podczas rozmowy. Czasami możemy nawet nie wiedzieć, jak odpowiedzieć na jakieś pytanie, ale w tym momencie możemy zapewnić naszego potencjalnego partnera, że zdobędziemy taką informację. Po prostu bądźmy ludźmi, którzy mają duże poczucie humoru.
Miejmy do siebie dystans, miejmy również dystans do innych ludzi, bo tak naprawdę mogą być przyjaznie do nas nastawieni i cieszmy się życiem. Nie bierzmy wszystkiego na serio, oczywiście pozostając profesjonalistami. Nie udawajmy kogoś, kim nie jesteśmy. Nie kreujmy się na osoby, które nie są tymi, jakimi są w rzeczywistości, a wszystko powinno być dobrze. Także duża doza poczucia humoru, duża doza dystansu do samych siebie, do innych ludzi, do rzeczywistości i z takim pozytywnym nastawieniem prędzej czy później osiągniemy sukces. Także słuchajcie, musicie przełamać swój lęk, musicie przełamać swój strach. Tak naprawdę większość ludzi to są ludzie, którzy są przyjaznie nastawieni do nas. Są to ludzie, którzy chcą zarobić pieniądze. Są to ludzie, którzy chcą się rozwijać. Są to ludzie, których interesuje rozwój osobisty, zdobycie jakiejś wiedzy, kompetencji oraz umiejętności. Kto szuka, ten znajdzie. Kto pyta, ten otrzyma odpowiedź. Także jeżeli macie znajomych, jeżeli macie grono najbliższych, macie grono współpracowników, ludzi, którzy mogliby być potencjalnymi waszymi partnerami, zapytajcie. Zapytajcie, przedstawcie swój biznes, zaproście do rozmowy, wyślijcie zaproszenie na webinar, rozmowę online'ową, na bezpłatną lekcję, chociażby próbną w przypadku, kiedy prowadzicie globalny biznes ze szkołą Walen. Przeprowadzajcie rozmowy, wysyłajcie takie wiadomości bezpośrednie i niczego się nie obawiajcie. Nie obawiajcie się, dlatego że nic nie macie do stracenia, a możecie tylko zyskać. Chcąc zarobić pieniądze, chcąc zbudować wielkie struktury, musimy siłą rzeczy przełamywać nasze lęki, nasz strach, nasze bariery i nie jesteśmy skazani na porażkę. Nie istnieje predestynacja, coś takiego, że jesteśmy skazani na fortunę, na jakiś los, dlatego że jeżeli będziemy pracować nad swoimi emocjami, jeżeli będziemy zadawali się z odpowiednimi osobami, jeżeli będziemy poszerzali wiedzę i umiejętności i przede wszystkim jeżeli będziemy działać, jeżeli będziemy wystawiać siebie samych na wyzwania, no to osiągniemy sukces i naprawdę możemy przełamać wszelkie bariery. A jeżeli chcemy osiągnąć ten sukces, no to siłą rzeczy musimy promować nasz biznes, naszą markę osobistą, nasze produkty, nasze usługi i szczerze rozmawiać z ludźmi. Mam nadzieję, że ta lekcja dwudziesta szósta była bardzo przydatna, będzie pomocna dla osób, które są na początkowej fazie rozwoju w marketingu sieciowym i wielkim w globalnym biznesie. Mam również nadzieję, że przyda się osobom, które mają ogromne doświadczenie i dzięki temu również odświeżyły sobie informacje. Równocześnie chciałem zaprosić wszystkich na webinar, który odbędzie się w kolejną sobotę o godzinie osiemnastej czasu polskiego. Będzie można zadawać pytania, będzie można dowiedzieć się na temat możliwości zarobienia ogromnych pieniędzy ze szkołą Walen. Będzie również można dowiedzieć się na temat możliwości zdobycia wiedzy, kompetencji, poszerzenia swoich właśnie umiejętności. Link do tego spotkania bezpośrednio u mnie. Proszę również zostawiać komentarze, wiadomości bezpośrednie, polubienia i również warto wejść na stronę internetową, której link zostawiam pod spodem i wysyłać pytania mailowo. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, wielu sukcesów, zdobycia ogromu potencjalnych partnerów biznesowych, zarobienia pieniędzy i radości w życiu. Wszystkiego dobrego.